Awimbałe, awimbałe, awimbałe.
Ja mam jakieś odpychanie. Kurwa, jakieś chuj mocy daje, no.
No patrz, oni kurczaka dostaną, nie?
Odpychanie będziesz miał do k***a mojego, jak się zobaczymy. Dawaj, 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 dawaj. Lublin, Lublin, Lublin.
Lublin mu daj, on się tam podnieca na...
Proszę cię, Damian, zrób mi dzień. Lublin, k***a, jak w domu Exusa. Jest Lublin. No to gramy. Tomek.
No odpier... się ode mnie, kurwa.
Jezu, ale ma psychę zniszczoną, ty.
No przy***ny jakiś jest chłop, coś do mnie zaczepia cały czas.
Tak, tak. Ale ci dam. Oj, tak. Przygotuj się, Tomek.
Chodź, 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 chodź.
Będą się zamieniać miejscami, uważaj.
Hmm? Boję się.
Dobra, git, git.
Znasz tą mapę?
Albo czekaj, stój. Stój, stój, chodź, chodź.
Dwóch tam jest, dwóch tam jest.
Dobra, to się nie da.
Jest tam supporta.
No chodź tu, k***a, wychodź! Jesteś.
Chowaj, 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 chowaj.
Ty kurwa, no ile ty masz HP?
Chowaj, chowaj.
On go leczy, kurwa, no zapomniałem.
Ole. Masz 300 HP i dostajesz. No, Mateusz.
Miał lepszą pozycję, no. On nic nie dostał, kur...
Ty jest takim gównem, Mateusz.
Nie, ja zmieniam ten celownik, Damian, za duży jest gap.
Jakby nie Pewor, to byś tam dostał do jednego, nie?
Muszę albo co? Czekaj, grubość może dam.
Angelka, zapoznaj się z mapą.
Damian, zjeba... Dobry był plan.
Wskrzeszanie. Teraz możesz sobie na Ciebie?
Nie?
Na górze, na górze podchodzi.
Sandomierz jest taka mapa?
Od drugiej strony biegnie coś.
No nie, no na górze jest cały czas kampi, no co ty pierdolisz?
No i od drugiej strony też chyba, czy nie?
Nice.
Był ktoś od drugiej strony?
No, no. Tomek.
Był Tomek, no. Tupnął akurat wtedy, gdy powiedział Pewor.
To zagrać.
Co to za mapa? Mapa Exusa, de Lublin.
Góra. Mhm.
A bo to mój.
W głowę, w głowę Mateusz.
Ładnie.
Ten celownik, Damian, nie mogę na nim chyba.
Ej, mordo, ty oddasz strzał? Przeciwnika.
Zobaczymy, czy na fullu będziesz taki wyszczegany, Kondonie.
Tak, to lecimy z tobą.
Psie je na dachu, kurwo.
<laughs> Haha, jesteś tak
Na
Jestem
jebany.
dachu biega.
zamrożona.
No, zjebałem się, Karwus, zjebałem się z Elo niestety, w związku z
O kurwa. Podejdź. Na respie chyba jest, wiesz? Nie widzę go tu.
Ja
PPL-em.
Jest ładnie.
Ja 20 sekund zamrożona tym decoyem, nie?
pierdolę.
W związku z PPL-em, w związku z premkami z
Ładnie, ładnie. Na przeczekanie.
Żeś
Stary, ty tak płaczesz, Pago.
Tomkiem.
wymyślił mapę jakąś.
Garnij się, bo ty tylko płaczesz. Grał coś przynajmniej.
Weź tam zjebnie swoją pizdę.
No on plecy trzymasz, pies jebany, no nie!
Kurwa, grucham, że to jest nie.
Kurwa.
Jeszcze teraz Mateuszek tylko został. Do kolekcji.
O ja.
Możesz mi pento opierdolić.
O kurwa.
Daj mu w skoku, dawaj, skacz.
O <laughs>
15 HP, gówno jebane.
Tomek się wkurwił 8-0.
To za tamtą mapę.
Ale my wrócimy do tego meczu, spokojnie.
To jest mapatero.
Ale nie wiem, czy ja nie mam celownika zbugowanego przez to. Ta kurwa nieśmiertelność!
Trzymaj się tam.
No jaki to jest pech! Lewo, lewo, lewo! Co ty zrobiłaś?
No zabrał mi broń!
<laughs> Dobrze, dobrze, taktycznie.
Halo!
No i więcej nie dajemy, już więcej nie dajemy.
No nie, no oni mają przewagę supermocy.
Nie, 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 nie.
Jak?
Ja sobie mi się z respa nie chcę wychodzić.
Jakieś gówno dostaję. Słuchaj.
Idź, idź, bo ty masz pewniaka.
A, podobno do Tomka, no. Ale nie ma jak oglądać.
Gdzieś tam jest.
No chuj, heada mi da!
Co ty robisz?
Masz tyle szczęścia.
No ja odbijające pociski mam, no.
Para, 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 po.
Ja jeszcze spadłem z dachu i 2 HP miałem, no.
A kuku, a kuku.
10 HP w katakumbach. Gdzie uciekasz? Uciekła.
Jest, jest tutaj.
Niemiec, wychodź ze smołka!
Ładnie,
Nie no, już z
A
ładnie.
prawej
No mówiłem ci, że
Ograliśmy go
strony.
ona cofała, ona całą mapę obeszła.
strasznie. Angelka myśli w porównaniu do ciebie, Mateusz. Angelka!
nie, co to znaczy?
No. Nie, nie, odwróć się! Jeszcze teraz! <laughs>
<laughs> To katakumby.
Ładnie, ładnie, ładnie!
Nie no, mów Mateusz, co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Boże, jakie gówniaki!
Jeszcze powiedziałeś, nie?
Wyłącz im supermoce.
Ale ty mów do mnie, ty mów do mnie, teleport, cokolwiek, ja nie wiem, co się dzieje,
Oni
No ale to
ty giniesz nagle.
są...
przecież oni mieli teleport, to co ja miałem ci
To jest gówno.
No ale to ja nie wiem, że oni mają, ty wiedziałeś, przecież powiedziałeś.
zrobić? Przecież mówili na TeamSpeaku, się nie domyśliłeś, kurwa, będą się mnie teleportować albo ciebie?
Ach, chuj pizda.
I co byś zrobił, jakby ci powiedział, teleportowali mnie?
Rzuć to, rzuć to.
Czekaj, jeszcze wrócam.
Rzuć to, rzuć to.
Wracam. Nie mogę kupić.
Ty kurwa, w BS-ie, kumasz to?
O, tu jest! Góra, góra, góra! Ten zamrożony jest, może być.
Smoku, smoku, smoku.
Nie był. Ale ładnie!
Gdzie?
Nie.
Nic mu nie dać.
Uuuu, bestia!
Ale on was ograł, nie? Ograł was jak dzieci.
Ja pierdolę.
Zmień hosting serwera, Damian, coś jest nie tak.
Bestia! Patrz, już zaczął wpierdalać, bo mu nie idzie.
<laughs>
No nie żryj, kurwa, gramy mecz przecież. Ja pierdolę.
O.
Muszę zjeść, bo nie ma gry na głodnego, ja o śniadaniu tylko.
Angelka.
Czekaj.
No jebane.
O kurwa.
Ich dwóch, widziałem ich dwóch, do prawej są.
Dobra.
Plecy, teleport.
I tym przy tylko... Tu.
Katakumba.
Tu był. Katakumby wszedł chyba. Jest, jest na respie u nas, na respie. Na respie. Idzie górą.
Co ty? O.
O kur... Angelka.
Nie, to...
Ja na dach lecę.
Ale jak powiedział, że na dach leci, to nie poleciał. To jest Niemiec przebrzydły.
<laughs> Ej, jak z tej pozycji to przegram.
Nie. Na raz brój. Tak jest.
Kurwo. Wiedziałem, że tu jesteś, wiedziałem.
<laughs> Oju!
Dwóch od prawej zaczęło.
Bijemy.
Ona damage dodaje. Nie no, fleszujesz, pecie.
Leży prawo. O!
Nice, ale łatwo.
Ale przypadek, Jezu, jak się poczuł.
O! O!
Ma patero, spokojnie, Matuszku.
Res.
Bez. Nie!
Nie.
Co za gównie.
Ty bubciu. Tak to jest, Bubuś, ty komputerkiem dobrze nie grasz.
Co miał za supermoc Angelka? Okej, dobra.
No chyba zamiana.
Nie wierzę, ja go ani razu nie trafiłem.
Zamiana.
Coś nie tak.
Nawet. Tylko głowa, znowu mu dało.
Ej, miałem odwrócenie po trafieniu, ani razu go nie trafiłem. Ej.
Jednego, panowie, co tam się dzieje?
Nie, dajemy wam za tamten mecz po prostu, no, żebyście pograli z nami dłużej, a nie wyszli po tym meczu. Nie ma to już.
No da. Kurwa, co ja robię?
Ja pierdolę, miał plesa 3 dni.
Ta świnia żarła
Ale
No żarła
jeszcze!
wjechał,
ja, no
<laughs>
ale wjechałeś w nich.
kurwa.
Ja pierdolę, nie mogę.
Nie mogę.
Ej, miało być bez raszowania.
Ta świnia żarła.
<laughs> Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 8000 zł. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Czyli teoretycznie wygraliśmy, ale dajmy im się pobawić jeszcze.
Nie no, bo 5.
Nie, bez top 3 mówiliśmy.
Nie.
Prawo gdzieś.
Jeszcze jeden to jest.
Model kurczaka ma.
O.
Szkoda, że tak w PPL-u nie strzela.
No i Mateusz teraz jest GG już.
Dwóch lewo. A skąd ty wiedziałaś?
Miałam twoją lufę.
Serio? Tak off angle chciałem stanąć.
A dlaczego nie strzeliłeś szybciej? Bo miałam model Pevora, to?
Model CTM, ja przez chwilę się zajęłem, no.
No wiem. <laughs> Dlatego... O, nade mną. Ale pozycja. Nie rozpraszasz Pago specjalnie.
Ogólnie to jest pierwszy raz, kiedy model wroga zadziałał w jakimkolwiek stopniu.
Ja pierdolę.
O ja pierdolę.
Się tepnął na respa, nie!
A ja se kucłem, a ja se kucłem.
O, ta pozycja, panie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ma bezpieczną strefę, uważaj!
Idiota skończony. Co on tak zapierdala? Nie mogę go trafić.
<laughs> Kurwa, to jak mam z tą bezpieczną strefą?
On miał...
No musisz daleka go
To jest debil.
Ile muszę stać od niego?
Ty trafisz we mnie, czy co ty robisz?
No ale nie miałem co zrobić, no.
Ty naucz się strzelać, nawet mi nie trafiłeś ani razu.
Trafiłem, tylko kurwa damage'u nie dostawałeś na blisko raku.
Czytaj co masz, czytaj co masz.
Ta kurwa zanokowała mnie!
Jesteś gównem jebanym.
Kurde!
Teleport na plecy wroga. No, co ja ci powiem.
Da kosy cię mam, kurwa.
To było ładne, to było ładne.
Jesteś śmieciem z tą umiejętnością, tylko tak potrafisz grać.
Dałem ci szansę, kurwa.
Leci na haku jakimś, ty.
Nie. Broń kupiłam.
Nie wiem, gdzie on jest. Besie. Dostał. Bezpieczna strefa znowu.
<laughs> Gówniaki jebane!
Ale ich najebałeś.
Niemożliwe to jest, kurwa. Niemożliwe to jest.
Ta kurwa bez celownika zabija. Jak on tak strzela? No, to zabicie.
Dobrze, dobrze, bo ja full mleko miałem.
Nie, nie.
Kurwa, wyłączajcie mi częściej ten celownik, bo lepiej mi idzie niż z celownikiem, tak szczerze.
Co sam wyłącz, crosshair 0.
Jezu, Jezu, Jezu.
Ty, może tak zrobię.
Nie. W środku był.
Ja pierdolę, jakie gówno.
Kurwa mać.
Nie no, Palkon napierdala teraz, Mateusz. 8-3.
Chyba jego mapa, to chyba jego mapa.
Bo pierdolicie.
Mocy jakiś z dupy.
O kurwa, ja pierd...
No. Razem, razem, Angelka. Tu musimy zrazę, bo oni za dużo rund mają.
Pouciekali mi, kurwa. Opa.
Przejdźmy na jego resp. Wszystko sprawdźmy. On gdzieś prędzej czy później musi być
Dobra.
On na bank kampią na respie.
tutaj.
Czemu mi nie kliknęło?
O Jezus Maria!
Zamrożenie po trafieniu. Nie mogłem się ruszyć przez to.
Ja mogę trollować, a Mateusz tak klaczuje.
Kurwa, nieśmiertelność mamy.
Kurwa, się skończyła!
Żartuję cię, kurwa. Za BS-em tu gdzieś.
To jak go zabić?
Tu gdzieś, tu gdzieś.
On miał tylko...
Tu, za tym. A, sorry.
Nie no.
Ej, co on miał? Jak ja go mam zabić?
Tym.
Tylko głowa. Tylko w głowę.
<laughs> A on...
Jeden z 10, proszę państwa.
Serio?
Nie przejmuj się, Angelka, rzucam ci i teraz wracamy.
Kurwa. Nie no, nie miał speedhacka, ale tak zapierdolał,
Leży jednak.
Tylko tak potrafisz zabić. Natychmiast taka ma. Nie, ulepszony granat, co za psina. Kurde, trafił. Cześć, Taylor.
Dziękuję ci bez.
No na co chcesz kliknąć, zależy co potrzebujesz.
Ale...
Ale przesio.
Łatwo, łatwo, łatwo.
Ale czutka, ale czutka, ale czutka. Wiem, że jest dobra, wiem.
To jest dobre.
Wiem, wiem.
No clip.
Pa. No i...
Resp drugi jest gdzieś, zachodzę go.
Co ja mam za mało?
Nie wiem, ona... To ty latałaś, Angelka? Na respa wróciłaś?
Nie, to nie ja.
Oni kampili, ty.
Nie, no to ja byłam, A samo wróciło na respa.
Nie, no miała no clipa, no kurwa, jak kampili, no przecież mówię, że leciała, no. Ale kurwa, nie rozumiem, ty przeleciałaś całą mapę i już leciałaś respa?
Ale samo ta, ale wróciło mnie, jak się skończyło, to wróciło mnie do mojego, tam gdzie ta.
A, to teraz no clip inaczej działa, Damian.
Chyba tak mnie działało to, no.
No ale jak nie spadł, no jak się zbugujesz ścianę, to teleportuje cię z powrotem, no.
No, no to tak było, no.
Nie sprawdź moich kroków.
O!
Szybko.
O!
Ładnie.
O!
Góra.
Kurwa. Po prawej.
Nie byłaś zamrożona decoyem?
Widziałeś go?
Nie.
Po headzie 10 ma. Chyba. O,
To jest.
To nie wiem, jak kurwa nie zamroziło.
gdzie on poszedł?
Do lewej chyba.
Gdzie?
Do lewej. Dobra, jednak nie.
A timing był.
Siarła baba mak, nie wiedziała jak.
Że on się spodziewał tam śmieć, co?
Ale mi dał. Do lewej, do lewej jest.
Nie, nie, on miał
Co ty?
Ty jesteś takim gównem, ty jesteś większym gównem niż ja.
nieśmiertelność. A głowę miał, dobra, myślę, że nieśmiertelność.
Rozjechałeś.
Bo on dostał głowę i mówię, dobiję ciałem. Kurwa, gdzieś wyskoczył.
Ale. Ta.
Ten jak skacze w ogóle.
Co troszeczkę pojechałeś?
Pojechałem. Dobro mam na nich, co?
Ale dało kurwa.
Dało tak, że zaraz
Nieskończoność granatów chyba mają.
kurę ma, dobra, GG. Kurczak, kurczak.
Nie wiem, nie wiem. Zagapiłem się na radar, przepraszam.
Kurczak. Nie wiem, dobra.
Nie!
Prawie,
O, jakie
Ile
prawie,
Jezus,
HP?
gówno!
prawie!
Jezus, ale fart!
Pago!
7 HP.
Pago, co ty, nie masz rąk? Oj, papa Mati.
Pa, pa.
Za moją moc ma bota. Ja pierdolę, no.
Drugi ma grawitację. I'm bocik, I'm bocik.
Skąd on to wie, ty? On ghostuje, to jest on się nie potrafi bawić.
Teraz sobie wezmę twojego kałaszka, Mateusz.
Myślisz, że trafiłbyś?
Ja?
O, nie mam go.
Granatem, no.
No.
No, mi by się to raczej nie udało.
Dwóch lewo.
Dwóch lewo, to on poszedł prawo, mu powiedział, bo powiedziałby tak, tak.
Ta, wiem.
Gratulujmy się.
A?
Fleszuję.
Tam nie było.
Okej. Grajmy na czas, grajmy na czas.
Oni są ślepi.
Jest tu u mnie.
Kurwa mać.
Na dwa baty zrobione, brawo.
Pijamy jak że...
Ja nie wiem, mi nie
Nie,
Oj tak.
daje, kurwa.
takie ma daje. O.
W dupę daje, no.
Angelka, teraz musimy zagrać bezpiecznie.
Oni też grają bezpiecznie.
Ty jesteś gównem jebanym.
Co to jest?
Nie wyszedł.
W plecy mnie nie zabił.
Bo nie mogę się ruszyć.
A, no tak.
Stary, ja strzelałem mu prosto w głowę!
Ja pierdolę. Nie no, nie da się tego Damian przegrać, jak on w plecy nie zabija.
Co?
Ej, on się tepnął? Nie wiem.
Połowę ma na studni. Kurwa mać. Głęboko był na studni. Brawo, Angelka.
O kurwa,
Na czas.
Jedziemy, jedziemy.
zajęłeś się.
No bo kliknąłem wskrzeszenie, chciałem się skrzesić, ile miałem szansy? 1-3. Była szansa na to.
O kurwa, ale by się pierdolnął chyba ogólnie, tak dziwnie Angelka pikowała na kucku.
Dobra, niewidka.
Kampy na respie, człowieku.
Oni w domku kampią, wiesz? Spal ten domek.
To kura, kura! Ale mi się zrespiło.
Ja mam jakieś odpychanie.
Auim bałe, auim bałe, auim bałe.
Kurwa, jakieś chuj mocy daje, no.
No patrz, on czaka dostaną, nie?
Odpychanie będziesz miał do kurwa mojego, jak się zobaczymy.
Ty byś coś tam miał może jeszcze.
O, znajdziesz, znajdziesz co trzeba.
Ale gówno, ja pierdolę.
Co to znaczy?
Brawo, jeden bieg.
Mamy takie ścierwo, że...
Znaczy?
No co jest, kurwa?
Zamieniła miejscami się ze mną.
Ja.
Leży, leży, leży.
Co ona zrobiła, ty?
Mogłeś szybciej mówić.
Drugi był w besie kiedyś. W łączniku.
Weź to tą wygraj, nie?
Nie no, w chuj jestem spowolniony, że ja go nie mogę zabić.
Ale się zesrałem.
Dlaczego ja go nie widziałam?
No przecież,
Nice.
Nie mówić, że możecie obsać.
kurwa.
Dziękuję.
Dałem bałę!
Kurwać!
Jeden.
O, moi drodzy, sympatycznie było, ale już chyba trzeba iść do Pepela.
O ja pierdolę. O ja pierdolę, Damian.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.